Hej, ja jestem Iga i witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj porozmawiamy troszeczkę o perfumach z pewnym składnikiem, który mi osobiście kojarzy się z beztroską i wakacjami, a będą to perfumy z kokosem. Dokładnie tak, jednak zanim przejdziemy do opowieści o kokosie i propozycjach perfum z właśnie tym składnikiem, to standardowo zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału, a jeżeli odcinek się Wam spodoba, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie również o tym, żeby śledzić nas w mediach społecznościowych. Zapraszamy na naszego Facebooka i Instagrama, a pod filmem w opisie znajdziecie link do naszego sklepu. Zapach kokosa dla wielu z Was pewnie kojarzy się z wakacjami, z beztroskim czasem, z upalnym latem, więc jeżeli pragniecie przywołać troszkę te wakacyjne wspomnienia, koniecznie sięgnijcie po perfumy, które w swoim składzie zawierają właśnie kokos. Oprócz tego, że on działa bardzo pozytywnie na nasze zmysły, on również nas pobudza i dodaje energii do działania. Oprócz tego ten zapach jest niezwykle przyjemny, słodki i kuszący, dlatego jeżeli lubicie zwracać na siebie uwagę, koniecznie przetestujcie perfumy z tym składnikiem. Oprócz tego, że kokos kojarzy nam się z przyjemnościami, ma on również niezwykłe właściwości. Ale jakie? Olej kokosowy jest wykorzystywany na szeroką skalę w przemyśle kosmetycznym i gastronomicznym. Swoje uznanie zdobył również w branży perfumiarskiej, gdyż jest ceniony tutaj przede wszystkim za swoje energetyzujące i relaksujące działanie. Dodatkowo zapach kokosowy działa bardzo kusząco i przyciąga uwagę płci przeciwnej. Słodkich i iście tropikalnych nut kokosowych szukaj szczególnie w perfumach przeznaczonych na lato, ponieważ ich wakacyjny, lekki charakter z pewnością dopełni każdą letnią stylizację. To byłoby na tyle, jeżeli chodzi o słowo wstępu. Teraz chciałabym zabrać Was w perfumiarską podróż, dlatego przygotowałam dla Was 6 propozycji zapachowych, w których znajdziecie aromat kokosowy. Moja pierwsza propozycja to ESCADA Taj Sunset. Kompozycja rozpoczyna się od nuty koktajlu z czerwonej pomarańczy, ze słodkim mango i ostrą nektarynką. Generalnie unikatowy aromat tych perfum jest jak zachód słońca na tropikalnej plaży. Absolutnie pyszna, letnia i podnosząca na duchu woda toaletowa, która zapewnia ekscytującą podróż węchową, a słodkie i wakacyjne tony zapachowe poprawiają samopoczucie i kojąco działają na nerwy. Moja druga propozycja to ESTEE LAUDER Bronze Goddes. Zapach tych magicznych perfum jest gładki, aksamitny, a jednocześnie subtelny. Świetnie sprawdzą się jako rozwiązanie na co dzień, szczególnie w najcieplejsze dni w roku. Jest to niesamowity zapach, który jest bardzo świeży, zmysłowy, ale równocześnie jest bardzo intrygujący. Każda kobieta otulona bogatym aromatem tych perfum poczuje się jak bogini i sprawi, że wszystkie spojrzenia będą skierowane na nią. Moja trzecia propozycja to RIHANNA Reb`l Fleur.
To egzotyczny i odważny zapach stworzony dla buntowniczek, które każdego dnia pragną wyrażać siebie oraz podkreślać swoją pewność siebie i niebanalny charakter. Tajemnicą tych perfum jest śmiałe połączenie słodkich nut owocowych z egzotycznymi kwiatami i słodkim kokosem. Bezkompromisowość i zmysłowa namiętność wybrzmiewają w każdej kropli tego niesamowitego zapachu. Moja czwarta propozycja to Marc Jacobs Daisy Dream. Ten zapach przywodzi na myśl kwietną łąkę i bezchmurne niebo, a to wszystko dzięki orzeźwiającym i lekkim nutom takich owoców jak gruszka liczi czy jeżyna. Perfumy te są niczym innym jak esencją pełną radości życia, piękna natury i łaskawości upalnych letnich dni. Jeżeli jesteś pełna energii i kochasz wolność, to te perfumy świetnie sprawdzą się dla Ciebie jako rozwiązanie na co dzień. Moja piąta propozycja to DIOR Hypnotic Poison. Hipnotyzujący zapach, któremu zdecydowanie bardzo trudno się oprzeć, został stworzony z myślą o niezwykle zmysłowej i pewnej siebie kobiecie. Ta kompozycja to mieszanka doskonałej jakości wanilii, migdałów i kokosa w zrównoważonych proporcjach. Całość ma niesamowicie sensualny charakter, sprawiając, że te perfumy świetnie sprawdzą się na romantyczny wieczór. Moja ostatnia propozycja to Tom Ford Soleil Blanc. To perfumy doskonałe na słoneczne, upalne dni, stworzone zarówno dla kobiet, jak i mężczyzn. Na pierwszy plan wybija się bergamotka doprawiona pieprzem i kardamonem, posypana pistacjami. W sercu zapachu królują natomiast słodkie białe kwiaty. Po dłuższym czasie kompozycja się wycisza, otulając nas kokosem, bursztynem i fasolą tonka. To byłoby na tyle, jeżeli chodzi o zapachy z kokosem. Jestem ciekawa, czy używacie którejś z moich propozycji. Jeżeli tak, to koniecznie napiszcie mi o tym w komentarzu. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.